Nazywam się Remigiusz Kula i wraz z moją drużyną reprezentujemy czwarte liceum ogólnokształcące w Tychach. W tej debacie mam zamiar udowodnić, że historia Częstochowy w okresie PRL-u to wcale nie bardziej historia Jasnej Góry niż miasta.
Oblicza przeszłości to turniej debat historycznych zorganizowany przez oddział IPN w Katowicach. Uczestnikami przedsięwzięcia są uczniowie i nauczyciele szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Oblicza przeszłości to inicjatywa Instytutu Pamięci Narodowej. Jak wygląda przebieg konkursu?
Turniej składa się jakby z dwóch części, to znaczy jedna część jest poświęcona szkołom ponadgimnazjalnym, druga gimnazjalnym. Dzisiaj, czyli 18 listopada, akurat walczą o laury szkoły ponadgimnazjalne i ta część składa się z kilku etapów. Dzisiaj mamy etap regionalny, gdzie drużyny są podzielone na 4 grupy, w których każda drużyna walczy z każdą.
O czym debatowano?
Generalnie rzecz biorąc, temat jest Kościół w PRL, choć oczywiście podzielony jest on na trzy części. Jedna mówi o tym, że Kościół jest najważniejszą instytucją, czy był najważniejszą instytucją walczącą o wolność w PRL. No oczywiście drużyna jedna musiała to udowodnić, druga obalić. Druga teza była poświęcona działalności biskupa Stanisława Adamskiego, a trzecia, ta, o której teraz będą debatować, historii Częstochowy. Czy to jest bardziej historia Jasnej Góry, czy miasta w okresie PRL-u.
Debatujemy nie pierwszy raz. Ile osób bierze udział w takiej debacie? Jaką ona ma formułę?
W debacie biorą udział dwie drużyny, każda składa się z czterech mówców. Mówcy mają przypisaną swoją rolę. Jedynka wprowadza, drugi mówca argumentuje, trzeci odnosi się do argumentów przeciwników, natomiast czwarty mówca podsumowuje całość debaty. No oczywiście jest drużyna propozycji i opozycji, no bo jest stawiana teza, do której trzeba się odnieść pozytywnie lub ją zanegować. Każdy mówca ma 4 minuty, więc w sumie debata trwa około pół godziny. Ocenia je trzyosobowy skład jurorski.
Około milion wiernych złożyło jasnogórskie śluby narodu polskiego, zredagowane przez prymasa Stefana Wyszyńskiego. Modlono się również, aby wypuszczono samego kapłana z więzienia.
Oblicza przeszłości to debata, można powiedzieć, w formule oksfordzkiej. Jak młodzież radzi sobie?
Tematy są dosyć, powiedziałbym, trudne, ponieważ oscylują wokół problematyki roli Kościoła, Kościoła katolickiego w obliczu okupacji hitlerowskiej, w obliczu komunizmu w okresie PRL-u. To są, trzeba mieć tego świadomość, zagadnienia zupełnie właściwie nieobecne w takim zakresie w programach nauczania historii. Tym bardziej więc należy się szacunek i nauczycielom, i uczniom, że zdołali w tak krótkim czasie przebić się przez literaturę, na tyle ją sobie przyswoić, żeby w swobodnych wystąpieniach stanąć dosłownie, bądź to po stronie propozycji, bądź po stronie opozycji. To wielka sztuka.
Wielka sztuka, a jury ocenia jakość tej debaty, co sprawia największy problem.
Jako początkujący nauczyciel zawsze myślałem, że najważniejsze jest to, żeby dobrze przekazywać wiedzę. Już po paru miesiącach się zorientowałem, że równie ważne, a czasami nawet ważniejsze ze względu na motywację dla ucznia jest dobrze go ocenić. I to zawsze jest problem. Stąd oceny wystąpień dokonuje trzech jurorów i każda ocena poprzedzona jest dosyć długą dyskusją między nimi, by ten właściwy werdykt wydać.
Zwycięstwo w turnieju regionalnym gwarantuje udział w ogólnopolskim turnieju debat oksfordzkich o Puchar Prezesa Instytutu Pamięci Narodowej.